Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik E dwieście siedem jest stosowany w samochodach produkowanych przez Subaru. W historii produkcji jednostka napędowa okazała się niezawodnym i mocnym silnikiem o dość mocnych właściwościach. Charakterystyka techniczna silnika. Silnik E dwieście siedem jest modyfikacją podstawowego silnika E dwadzieścia i nie różni się od E dwieście pięć. Posiada dwulitrowy silnik, a także kilka udoskonaleń i ulepszeń. Jednostka napędowa została wyprodukowana do montażu w pojazdach Subaru. E dwieście siedem otrzymał nową głowicę z przeprojektowanymi kanałami dolotowymi. Lekkie tłoki sprawiają, że silnik jest jeszcze lżejszy. Zainstalowano nową, inną jednostkę sterującą. Wałki rozrządu w E dwieście siedem pochodzą z E dwieście pięć, nowy E C U i turbosprężarka I H V F dwadzieścia osiem o ciśnieniu jeden przecinek jeden bara. W S T I G D zastosowano I H V F trzydzieści, V F trzydzieści pięć w J D M W R X typ R A, o ciśnieniu jeden przecinek jeden bara. W R X S T Spec C typ R A był wyposażony w turbosprężarkę I H V F trzydzieści cztery. Od dwa tysiące trzeciego roku S T I zaczęły używać turbosprężarki Twin Scroll V F trzydzieści siedem, a Spec C Twin Scroll V F trzydzieści sześć. W E dwieście siedem dla W R X S T S dwieście trzy i S dwieście cztery zastosowano Twin Scroll V F czterdzieści dwa. Przyjrzyjmy się głównym specyfikacjom silnika E dwieście siedem. Gunma Oizumi Plant dwa przecinek zero litra, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery centymetry sześcienne, osiem przecinek zero, E dwieście siedem W R X slash E dwieście siedem slash E dwadzieścia G slash E dwadzieścia K, osiem przecinek pięć, E dwieście siedem Forester slash E dwieście osiem, dziewięć przecinek zero, E dwieście siedem W R X dwa tysiące dwa plus slash E dwieście sześć slash E dwieście osiem, dwanaście przecinek jeden litra na każde sto kilometrów przebiegu w trybie mieszanym olej silnikowy zastosowanie. Z wyjątkiem Forester Subaru Impreza, W R X slash S T, Subaru Legacy i Isuzu Aska Saab dziewięć dwa X. Konserwacja. Konserwacja silników E dwieście siedem nie różni się od standardowych jednostek napędowych tej klasy. Silniki są serwisowane w odstępach piętnaście tysięcy kilometrów. Zalecana konserwacja powinna być przeprowadzana co dziesięć tysięcy kilometrów.
Subaru Impreza z silnikiem E dwieście siedem. Typowe usterki. Wszystkie jednostki napędowe Subaru mają te same usterki. Zasadniczo wszystkie silniki mają podobną konstrukcję i charakterystykę. Przyjrzyjmy się więc, jakie typowe problemy można znaleźć w E dwieście siedem, pływające obroty i nierówna praca na biegu jałowym. Przyczyna leży w oprogramowaniu układowym jednostki sterującej. Instalowanie najnowszej wersji beta nie jest najlepszym rozwiązaniem, dlatego należy wybrać przedostatnie oprogramowanie układowe. Jest ono bardziej stabilne i nie będzie powodować problemów. Zgaśnięcie. Przyczyną są koła zębate wałka rozrządu, które powodują utratę ciśnienia oleju w silniku. W silnikach serii F D często występuje problem z wysokim zużyciem oleju. Oznacza to zatkanie pierścieni olejowych. Problemy z katalizatorem. Jeśli część szybko uległa awarii, po wymianie na nowy element zaleca się również zmianę stacji benzynowej. Winowajcą jest paliwo niskiej jakości. Stukanie w silnikach serii E dwadzieścia oznacza to przegrzanie czwartego cylindra i usterki w układzie chłodzenia silnika. Wyciek oleju. Silniki mają krótkotrwałe uszczelki olejowe wałków rozrządu. Zaleca się wybranie analogu oryginalnej części, tylko lepszej jakości. Podsumowanie. Silnik E dwieście siedem to dość niezawodne i wysokiej jakości silniki. Wszystkie mają wysoką ocenę i szacunek kierowców, ekspertów. Konserwacja jednostki napędowej może być przeprowadzona niezależnie. Jeśli chodzi o naprawę, zaleca się skontaktowanie się ze stacją serwisową.